Na pewno spotkałeś się ze stwierdzeniem najpierw masa, potem rzeźba. W tym filmie powiem Ci, ile w tym zdaniu jest prawdy oraz od czego rzeczywiście powinieneś zacząć proces kształtowania sylwetki, jeżeli jesteś osobą początkującą i masz mniej więcej taką sylwetkę, czyli można powiedzieć chudo-tłustą. Ja nazywam się Dawid Koźluk, jestem trenerem sylwetkowym mężczyzn i serdecznie zapraszam Cię do oglądania, gdzie już na samym wstępie będę Ci bardzo wdzięczny za polubienie tego filmu oraz zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, ponieważ dzięki moim filmom Twoja sylwetka będzie wyglądała lepiej. Na początek mam do Ciebie pytanie, co Ty byś zrobił w takiej sytuacji oraz od czego byś zaczął? Osoba początkująca, około 180 cm wzrostu, około 75 kg wagi, czyli waga dość niska w stosunku do wzrostu i mniej więcej taka sylwetka, czyli właśnie mało masy mięśniowej i trochę tkanki tłuszczowej, szczególnie w okolicach brzucha. Celem sylwetkowym tej osoby są mniej więcej sylwetki w takim stylu, czyli duża klata, szerokie barki, a do tego sześciopak na brzuchu. Czy według Ciebie ta osoba powinna zacząć proces kształtowania sylwetki od redukcji tkanki tłuszczowej, czy od budowania masy mięśniowej? Daj proszę znać, co Ty myślisz w komentarzu pod tym filmem. Mam nadzieję, że komentarz napisany, więc idziemy dalej. Prawdopodobnie większość osób napisałaby, że ta osoba powinna zacząć od budowania masy mięśniowej, ponieważ jest jej po prostu mało. Problem w tym, że gdy w takiej sytuacji wejdziemy na masę, to będzie nam bardzo ciężko zauważyć jakiekolwiek efekty sylwetkowe, a może być wręcz przeciwnie. My oczywiście będziemy więksi, ale nasze efekty, nasze zbudowane mięśnie będą przykryte narastającą tkanką tłuszczową. A to niestety może zdemotywować taką osobę, która zaczęła trenować po to, żeby wyglądać lepiej, a tak właściwie to wygląda coraz gorzej. Co zatem należy zrobić, aby taka osoba miała świetne efekty sylwetkowe i rzeczywiście była z nich zadowolona? Jeżeli zaczniemy od redukcji tkanki tłuszczowej, to efekty zauważymy bardzo, bardzo szybko, o ile mamy odpowiedni plan żywieniowy, odpowiedni plan treningowy i przede wszystkim trenujemy metodą mimowolnie spowolnionych powtórzeń. Poza tym, że efekty redukcji będą widoczne gołym okiem, to osoba początkująca nawet i w tym okresie, czyli podczas redukowania, pozbywania się tkanki tłuszczowej, ma możliwość budowania masy mięśniowej, ale jeszcze raz podkreślę, o ile trenujemy dobrym planem treningowym, mamy dobry plan żywieniowy, no i przede wszystkim trenujemy z mimowolnie spowolnionymi powtórzeniami, które to są absolutnie najważniejsze podczas gdy trenujemy po to, aby nasze mięśnie były większe i żeby nasza sylwetka wyglądała lepiej. Właśnie tak postąpiłem z Marcinem, który zgłosił się do mnie na współpracę po to, aby zmienić swoją sylwetkę i wyglądać lepiej. Przygotowałem dla Marcina indywidualny plan żywieniowy ukierunkowany na redukcję, czyli pozbycie się tkanki tłuszczowej.
Przygotowałem również dla niego plan treningowy ukierunkowany na budowanie masy mięśniowej i nauczyłem go trenować metodą mimowolnie spowolnionych powtórzeń, czyli obecnie najskuteczniejszą metodą pod kątem budowania naszych mięśni. Po zaledwie 2 miesiącach współpracy Marcin wygląda lepiej, czuje się lepiej, ma więcej siły, więcej masy mięśniowej i mniej tkanki tłuszczowej, na co wskazują jego zdjęcia, pomiary oraz waga. A ze współpracy jest bardzo zadowolony i nie spodziewał się aż tak dobrych efektów w tak krótkim czasie. Ja natomiast ogromnie doceniam zaangażowanie Marcina, ponieważ to właśnie dzięki jego zaangażowaniu, tego, że trzyma się wszystkich moich zaleceń, regularnie i rzetelnie wykonuje wszystkie raporty i na bieżąco wprowadza wszystkie moje wskazówki, właśnie dzięki takiemu podejściu, takiemu zaangażowaniu ma tak świetne efekty sylwetkowe w tak krótkim czasie. Jeżeli jesteś osobą początkującą, osobą, która wraca po przerwie lub osobą, która trenuje już jakiś czas, ale niestety nie ma zadowalających efektów sylwetkowych i przeszkadza Ci Twój odstający brzuch lub nawet powoduje, że wstydzisz się tego, jak obecnie wygląda Twoja sylwetka, to przemiana oraz opinia Marcina jest doskonałym dowodem słuszności na to, że indywidualna współpraca ze mną lub mój program Spektakularna Sylwetka to idealne narzędzie do rozwiązania Twojego problemu sylwetkowego. Zatem jeżeli interesują Cię konkretne efekty sylwetkowe, chcesz zmienić swoją sylwetkę po to, aby wyglądać lepiej i czuć się lepiej w swoim ciele, to napisz do mnie wiadomość prywatną na Instagramie, na Facebooku lub na Whatsappie. Linki do tych platform ode mnie masz w opisie pod tym materiałem. Mam nadzieję, że film się spodobał, że był dla Ciebie wartościowy i przede wszystkim jeżeli masz sylwetkę skinny fat, czyli tak zwaną chudo-tłustą, to z tego materiału dokładnie dowiedziałeś się, co musisz zrobić, aby jak najszybciej zmienić swoją sylwetkę i wyglądać lepiej. Na sam koniec będę Ci bardzo wdzięczny za udostępnienie tego materiału, za polubienie, komentarz, subskrypcję, ponieważ to wszystko pomaga mi rozwijać ten kanał na YouTubie, dzięki czemu ja mogę się dzielić z Tobą moją wiedzą odnośnie kształtowania sylwetki zupełnie za darmo, tworząc chociażby właśnie takie materiały, które jeszcze raz mam nadzieję, że Tobie pomagają.